Siemanko, drodzy widzowie! Ostatnio zapytałem was na Instagramie, czy macie jakieś pytania. Było ich dość sporo, wybrałem te, które się nie powtarzają, więc postaram się na nie odpowiedzieć. To co? Zaczynamy. Jakie mam plany na inwestycje pieniędzy z freak fightów? A mianowicie nie mam żadnych planów. Ja w freak fightach zrobiłem trzy czy cztery walki. To nie przyniosło mi tyle pieniędzy, żebym mógł jakoś radykalnie zmienić swój, swoje życie albo <laughs> czynić jakieś potężne inwestycje, więc już wydałem te pieniądze. <laughs> Czy mam plany zawalczyć jeszcze w polskich freak fightach? No oczywiście, że mam jakieś plany. Jestem w stałym kontakcie z chłopakami z Fame'u. Gdzieś rozmawiamy, no ale kurczę, no zeszły rok też cały rozmawialiśmy, ja nie wszedłem do klatki, więc mm, też palce, patrzę trochę przez palce na te wszystkie obietnice i po prostu robię swoje. Będzie czas, będzie miejsce, to, to wrócimy do polskich freak fightów. No i pewnie to będzie druga połowa roku, nie? Bo ileś będzie jeszcze yy, ten wyszczekany <laughs> kapuś z Torunia wykrzykiwał walkę, czy ten rewanż, to w końcu pewnie do tego dojdzie. No a tymczasem bawimy się w Tajlandii. Czy uważam, że w dzisiejszej formie pokonałbym Labrygę w K jeden? Yy, uważam, że tak. Chociaż samo K jeden jeszcze nie wiem, tak naprawdę jutro robię pierwszy trening. Znaczy robiłem jakiś tam yy, już jakiś czas temu może pojedyncze treningi, ale pierwszy raz jutro tak na serio staram się kopać praktycznie od operacji, bo wydaje mi się, że yy, dopiero teraz jakby wybrnąłem z tych wszystkich powikłań pooperacyjnych. Już jak wcześniej, bodajże w listopadzie rozmawialiśmy o tej walce z Labrygą, to też był wątek walki w K jeden. Ja poszedłem na salę, kopnąłem kurczę raz w worek i myślałem, że znowu będę operował kręgosłup. No ale teraz już jest spoko. Mam nadzieję, od jutra to zaczynamy sprawdzać, więc to nie zmienia faktu, że tak, wydaje mi się, że labryga w K jeden nie jest problemem.
Słyszałeś, co apteka mówi o twojej walce? Tak, słyszałem. Nie tylko co mówi na temat mojej walki. Ogólnie sami wysyła tę swoją twórczość internetową. No nie oszukujmy się, apteka jest po kryminale, jest pusty w ryj. Powie teraz wszystko, co widownia by chciała usłyszeć, albo co wydaje mu się, że widownia chce usłyszeć i... No i co? Zaczepiał kogo może, zaczepiał Ferrariego z Natanem. Yy... No dobra, nie ma co się rozczulać, no. Na, jeszcze pod koniec zeszłego roku sam mu proponowałem, mówię, chodź, pobijemy się i nie masz pieniędzy, nie masz planów na siebie po, yy, po wyjściu z pudła. Postaram się być dla ciebie jakąś odskocznią, czy tam trampoliną do freak fightu, to... A zresztą, tak wiem. <laughs> No. Czy w Tajlandii można palić zioło legalnie? Tak, no. Tutaj zioło jest niemal w każdym barze, w co drugim sklepie i chyba nawet na promach w tych y, kantynach jest normalnie jaranie, więc tak, jest to, jest to w pełni tutaj dostępne, legalne, więc nie jest to chyba żadną tajemnicą. Grzyby chyba też. Tutaj twarde narkotyki są niemile widziane i no ja w ogóle nie jestem zwolennikiem towaru, więc <laughs> czym go mniej, tym, tym lepiej. Ale tak, yy, marihuana jest tu w pełni dostępna. Jaki mam wyznaczony cel życiowy? Nie wiem, chyba być szczęśliwy po prostu. Być szczęśliwy, dobrze wychować córkę, żeby jej niczego w życiu nie zabrakło i żeby <laughs> nie musiała popełniać głupich błędów. Tak, to jest mój cel. Czy jak bardzo różni się życie w Tajlandii od życia w Polsce? Różni się kolosalnie. Tu żyje się bardzo spokojnie. Przede wszystkim jest słonecznie, ludzie są mili. Żyje się inaczej, żyje się bardziej naturalnie. No i wydaje mi się, że też ludzie tu żyją w tak jakby w zgodzie z Bogiem. Bardzo wierzą w karmę i to nie w taką karmę, jak się postrzega ją w Europie, że a zobaczysz, karma cię dopadnie, tylko raczej tą drugą stronę, że ci ludzie z natury starają się być mili, żeby ta dobroć do nich wracała, a nie odgrażają się zemstą karmy, jak są bezsilni, nie? Więc tak, żyje tu się zupełnie inaczej. Na pewno milej.
Czy chciałbyś zawalczyć jeszcze w Tajlandii? Yy, tak. I o dziwo nawet już zdążyłem zawalczyć, odkąd zadałem, zadawaliście te pytania, no bo przedwczoraj biłem się znowu na Rawai. Yy, tak, już słyszę, że ogórek, ale wydaje mi się, że mój rywal po prostu mocno mnie zlekceważył. Po tygodniu, teraz w przyszłym tygodniu ma jakąś walkę na niemieckiej gali i myślał, że przyjdzie, zbije ogórka, wyjdzie, dostanie sześć tysięcy batów i, i będzie zadowolony. No i się troszkę zdziwił. A co do dalszych planów, tak, wydaje mi się, że za miesiąc czekam na Zadorę, żebyśmy razem już nie na Rawai, yy, tylko teraz na Bangla, na trochę większym stadionie yy, wzięli walkę i to chyba też nie jest jeszcze koniec moich tajskich, znaczy tajskich może tak, ale liczę, że jeszcze pojadę do Kambodży, a później zobaczymy. Więc szukam sobie tutaj zamiast magnesów <laughs> lokalnych pasów. Jest to jakaś tam forma zwiedzania w sporcie. Czy to prawda, czy, czy to prawda, co mówią, że w Polsce czeka mnie odsiadka? No nie, no jest to, kurczę, kompletna bzdura. Bo gdybym ja był osobą poszukiwaną, czy przede wszystkim się ukrywał, no to nie wrzucałbym relacji, gdzie jestem i o której godzinie i na której jestem w sali gimnastycznej, a, <laughs> albo swoich planów turystycznych. Więc jest to bzdura, no. Yy... No ale to pewnie dokończę jeszcze w następnych pytaniach, nie? Jest to bzdura tych dewiantów, co próbują wyszczekać sobie jakiś ten, jakieś pole atencji w internecie i klepią, co im przyjdzie do głowy, nie? Chodzą słuchy, że nieładnie się zachowałeś, nie uprzedzając kolegę przed aresztowaniem. Nie chodzą słuchy, tylko to ten toruński donosiciel puszcza takie plotki. W ogóle myślałem, że będzie inna chronologia pytań, no ale jak już jest, to idźmy za ciosem. A więc nasz twór prokuratury, bo takim jest właśnie nasz freak fighter z Torunia, yy, zastosował tutaj taką sztuczkę, którą nie wiem, czy w całej Polsce, a na pewno pomorska policja stosuje od długich lat. Wrzucę wam tutaj w taki wycinek. Yy, a mianowicie wrzucanie takiej błędnej informacji, żeby pobudzić tych mniej inteligentnych odbiorców do kłócenia się w komentarzach i, i próby wymuszenia jakichś informacji, więc, więc yy, to jeden, to jeden podpunkt, że Denis na zlecenie prokuratury Próbuje właśnie wyłudzić takie informacje, które służby uznałyby za stosowne. Druga sprawa. Zauważmy zbieżność dat, że były prokurator generalny lata po wszystkich telewizjach z moją, z moją fotką z walki z Denisem, <laughs> gdzie jest ucięty jak leżał w tle, a wtedy ten rozpościera takie, rozpowszechnia takie plotki na mój temat, właśnie licząc, że nie wiem, że ktoś by jakąś nieformalną czy anonimową formę donosiciela z siebie zrobił w internecie. Więc dzieciaki, czy tam odbiorcy internetowi, nie dajcie się podpuszczać na takie zagrywki, bo właśnie w artykułach o zatrzymaniach często policja pisze takie fake newsy, czy tam zmyślone komentarze, żeby właśnie prowokować do tej kłótni i, i nieświadomie podpieprzać yy, ludzi, na których macie jakąkolwiek wiedzę. Więc yy, no a co? A więcej na temat Denisa i, i jego powiązań z, z prokuraturą, to myślę, że wywlekę wam na konferencjach, jeżeli faktycznie dojdzie do rewanżu. To sami ocenicie, czy postać Denisa została stworzona, czy Denis po prostu jest samozwańczym freak fighterem. No ale myślę, że dużo osób, znaczy nawet nie dużo osób, większość wie, że to jest jawny kapuś i, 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 i nie będzie to dla nikogo zaskoczeniem, ale zostawmy to już na, na konferencję. A, największy atut, jak samemu składa się filmik, <laughs> że można dopowiedzieć coś, jak się zapomina. Jedna bardzo ważna sprawa. Denis chwilę po moim wyjeździe mówi, że on wie, że ja wyjeżdżam z kraju dlatego, że mi powiedział oficer prowadzący chwilę przed zatrzymaniami, że będą zatrzymania. To chciałbym wiedzieć, z kim utrzymuje kontakt Denis, skoro tydzień po zatrzymaniach on zna treść takich rozmów z oficerem prowadzącym? To z kim Denis utrzymuje kontakt, jakbym miał dostęp do takich rozmów? Hmm. Komu rzekomy oficer prowadzący dostarcza wiedzę na temat śledztwa? Prokuratorowi? <laughs> Więc już pomijając to, że to jest największą głupotą, którą pieprzy, że niby ktoś mnie ostrzegł, skoro sami widzieliście, co się działo w telewizji w tamtym okresie, więc to chyba naturalna sprawa, że, że wyjechałem. No ale kto kieruje Denisem? Ciekawe, nie? Kiedy walka z Denisem Labrygą? Nie wiem. Jak ktoś będzie chętny za to zapłacić. Wcześniej mieliśmy problem z tym, że albo federacje upadały, albo Denis chciał za duże stawki, więc będzie taka możliwość, to chętnie się z nim sprawdzę. Może nawet federacja stworzy ten pas yy, bossa freak fightu. Zobaczymy, kto tu jest bossem. Nie? Loczek kręcony? <laughs> Ile podnoszę na klatkę? Nie wiem, ja nie dźwigam ciężarów. W ogóle nie chodzę na siłownię. Nie wiem, czy w ogóle przez ten wiatr, ja nie mam mikrofonów, musicie wybaczyć, nie wiem, czy wam nie będzie szumiało w głośnikach, ale nagrywam to wszystko telefonem, tak dość spontanicznie. A no, wracając do pytania, yy, nie chodzę na siłownię. Nie, kiedyś faktycznie jak operowałem kolano, miałem epizod z siłownią z miesiąc, dwa, może na nią chodziłem. Faktycznie nażarłem się wszystkiego, co by mi w rękę wpadło i dźwignąłem może z dwieście dziesięć, ale kosztem łokci i chyba barku, więc yy, na pewno <laughs> więcej niż sześćdziesiąt osiemdziesiąt kilo nie będę, nie będę nawet próbował dźwigać, nie? Kiedy następna walka i z kim? Wydaje mi się, że następna walka jeszcze będzie w Azji. A z kim? No to może odpowiem tak, do, dodając trochę do tego pytania. No, dla mnie cały czas najciekawszym wyzwaniem jest Dan- Daniel Omielańczuk. No, to jest coś, co mi się ubzdurało w głowie. Byłem już o krok od tego, mieliśmy face to face, to jest dla mnie ciekawa pamiątka. A bójka z tymi freak fighterami, czy tymi Denisami, czy innymi samozwańczymi tam czempionami, to nie jest jakiś szczyt moich marzeń, nie? Faktycznie Daniel był jakąś tam naprawdę fajną yy, formą pamiątki sportowej, na którą uważam, że nie zasłużyłem, a miałem taką już możliwość, więc yy, liczę, że jeszcze kiedyś do tego dojdzie.
Jaki jest koszt dwutygodniowego wyjazdu do Tajlandii, żeby niczego sobie nie żałować? <laughs> To zależy, jak bardzo nie będziesz sobie żałował. Yy, ale odesłałbym was z takim pytaniem do Piotra Pająk, Pająka, bo oni zajmują się organizacją tutaj wycieczek, więc yy, na to pytanie chyba trafnie on jest w stanie wam odpowiedzieć i nawet pewnie coś zorganizować. Czy zamierzam wrócić do kraju? Jak tak, to kiedy? Oczywiście, że zamierzam, chociaż jeszcze w grudniu wyjeżdżając <laughs> przez chwilę nawet się zarzekałem, że już nie będę chciał wracać do kraju, ale jakbyście mogli, to już się nie dopowiadajcie tej sytuacji prawnej, tylko wiesz, postawcie się trochę w mojej sytuacji, gdzie od dwóch miesięcy na wszystkich kanałach telewizyjnych starają się ciebie oczernić, yy, przedstawiając w tak skrajnie złym świetle, w wyimaginowanych zarzutach, co oczywiście yy, spotkało się z kilkoma pozwami, gdzie później pan eksprokurator generalny i minister sprawiedliwości później odgrażał się w telewizji, że on się czuje zastraszany, bo ja pozwałem go do sądu. To w jakiej formie ja miałem się bronić? W takiej jak oni, atakując... Yy, no dobra, zresztą nieważne. Yy, tak czy inaczej, no oczywiście, że wyjechałem przez tą całą nagonkę propolityczną, gdzie nawet premier już w jakichś wiecach tej swojej tęczowej koalicji kłamał na mój temat, więc, yy, więc no dlatego wyjechałem, no. Yy, czy wrócę? No wrócę, no. Pewnie po wyborach, tak jak tu se większość dopowiada, ale nie od razu, bo mam już jakieś swoje plany. Chciałbym zwiedzić większą część Azji, mam tam jakieś swoje plany zarobkowe, więc yy, pierw zrealizuję to, co zacząłem. Cieszę się słońcem. Ja nigdy nie chciałem się babrać polityką. No kurczę, obudziłem się w jakiejś chorej rzeczywistości, w której niespodziewanie mój znajomy zaczął kandydować na prezydenta, a ta cała uśmiechnięta, tęczowa koalicja nie jest w stanie na niego znaleźć żadnych brudów, więc, więc atakuje mnie i kilka innych osób. Znaczy ja już tego nawet nie śledzę, czy to dalej tak trwa, nie? Tu tak samo ten odniesienie do tego zatrzymania yy, też jednej z osób z wielkiego raportu.
No i co? Zatrzymanie też takie w obrębie wyborcze, to wcześniej nikt nie wiedział, że on jest do zatrzymania, czy później, tylko akurat w tym okresie wyborczym. Kurczę, to się już robi taka Białoruś, nie? Więc ja też nie, nie chcę jakby w tym uczestniczyć, nie? Zresztą też zrozumcie, no jak ja mam funkcjonować, kto ja mam chodzić do pracy, gdzie ja yy, na każdym kanale yy, skrajnie mnie oczerniają. Jeszcze, żeby faktycznie chociaż to miało jakąś zbieżność z prawdą, a tam jest taki freestyle, co komu przyniesie do ślina na język. Już byłem gwałcicielem, czy tam kurde innym dewiantem, no więc sorry, ale, ale chciałem też uchronić trochę rodzinę, znajomych, współpracowników przed tą falą hejtu, więc, więc postanowiłem po prostu zniknąć, nie? Chyba wyczerpująca odpowiedź. <laughs> Więc co? Chyba wszystko z pytań, które mieliście. Yy... Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, wrzu- czy chcecie, żebym jeszcze wrzucił ten filmik z ostatniej walki, bo nie za bardzo mi się to chce składać, ani sprawdzać, czy ktoś to nagrał, ale jeżeli macie taką ochotę, to wrzucę. No i co, życzę wam wszystkiego dobrego, zostawcie, nie wiem, subskrypcję, może na przyszłość się przyda. Pozdrawiam, siemanko, cześć.